Ni ce yanzu ya samu ido ba.
Miasto Bouza przypomina bardziej dużą wioskę,
Wai ya ci halbu ga mu
ale jest także siedzibą sułtanatu.
kenan yanzu ce a ta buza kai ta ta maske.
Jestem na głównej drodze przed pałacem sułtańskim. Wszędzie tutaj poruszamy się z eskortą. Mamy dwóch uzbrojonych policjantów. Przyznasz, że te uliczki przyciągają po to, żeby tam pochodzić. I troszkę przypominają bardzo odległe czasy. W taki sposób tu się, tutaj się mieszka. A co do sułtanatu, pomyliłem się. Tutaj rządzi nie sułtan, a emir. Czyli właściwa nazwa byłoby Emirat. Emirat Bouza. Beautiful for me. <laughs> Obok tych pojemników znajduje się studnia, z której nabierają wody. A to okrągłe to sądzę, że pojemniki na żywność. Niektórzy do wodopoju jadą hurtem. Te duże kamienie są bryłami rudy żelaza. Prawdopodobnie pozostałości dawnego wulkanu. Na przykładzie tej półruiny mogę powiedzieć, powiedzieć, jak to jest zbudowane. Cegły mułowe, gałęzie, patyki i glina rozmazana na wierzchu.
Tutejsza kuchnia. Miejsce, gdzie przyniesiono wodę. Chata mieszkalna. Zauważ proszę, że jest inna. Do tej pory okrągłe były tylko magazyny do przechowywania środków spożywczych. A tutaj są to domy. Moździerz do młócenia sorgo na przykład. Tutaj dom w budowie. Proszę zauważyć, że gdzieś na wysokość metra czterdziestu jest ten murek, taki z cegły mułowej, a potem na to przyjdzie ta stożkowa konstrukcja dachowa, która będzie warstwami powiązana dookoła takimi sznurami jak tam. Albo jak tam. Z takich cegieł tutaj budują. Jeżeli zrobią trochę mniejsze, mogą również nimi palić. Dlatego, że mieszanina zboż, zbóż, słomy i nawozu to także coś, co się pali, jak wyschnie. Budowa tego pomieszczenia okrągłego, sądzę, że rodzaj magazynu, polegała na zbudowaniu naokoło z cegły, a teraz ten, tą papkę, którą tu zrobiono, będą wygładzać powierzchnię. Mam naokoło pełno kibiców, tych najmłodszych. Poszczególne gospodarstwa, czyli swój teren jakby oddzielają tutaj nie murem, jak wcześniej, a kolczastymi gałęziami, które ja nazywam zeribą. Tutaj pani tłucze coś na posiłek, pewnie na obiad. Sorgo.
Centrum wioski. W tą stronę jedzie się do Agadez. No i prawda jeszcze jedna. Tam w świecie, gdzie jest woda, tam zwykle jest zielono. Tak jak tutaj. Mimo że jest praktycznie połowa pory suchej. Pory, w której u nas zwykle jest jesień i wszystko zamiera. Tutaj także. Ale nie tam, gdzie woda. Będzie woda, będzie kolejny plon. Z lewej strony warzywa. To niebieskawe to cebula. Czerwona cebula, którą tutaj bardzo lubią. Jest to lokalne targowisko. Niestety dzisiaj nieczynne. Tutaj mam okazję pokazać, w jaki sposób powstają takie maty, z których powstają ściany, z których także robią elementy na dach. Na ten dach taki okrągły, czyli wiążą, wiążą te mapy jedna za drugą dookoła, a potem kręcą sznur i przyciskają do konstrukcji. Targowisko jest duże. W tej chwili tylko las tych podpórek i, i jakiś tam mat u góry. Tak jak tutaj. Nie mogłem zgadnąć, co to jest. Musiałem zapytać. Okazuje się, że jest to taro. Taro, które normalnie może urosnąć nawet do pół metra długości. Tutaj jest małe, ugotowane. No i można je popapusiać.
Ta wioska jest zupełnie inna. W tych okrągłych domach tutaj także mieszkają. Po drodze widzę dzieciaki, które chodzą do normalnych szkół i piszą w zeszytach, ale na małym targowisku kupiłem także taką tabliczkę, po której pisze się drewnianymi patykami zanurzonymi w jakiejś mazi czarnej. A potem to zmywa i używa od nowa. Używają tego zwykle w szkołach koranicznych, które tu nazywane są medresami. Jakieś czterdzieści pięć minut jazdy w bok w kierunku południowym znajdziesz się w I-n Safari. Po drodze będzie prawdziwe safari. Około trzydziestu kilometrów bezdrożami. Od czasu do czasu jakaś tuareska nomadyczna wioska. I-n Safari to takie miejsce na płaskowyżu, gdzie nie ma asfaltowych dróg i gdzie nie wiadomo praktycznie, gdzie to jest, bo na mapie też tego nie ma. Spytasz, jak to nazwać? Bo I-n Safari się nazywa naprawdę. Dla mnie takie sobie miejsce gdzieś tam na krańcu świata. I tak też wygląda. Usuń stąd te motocykle i nowoczesne nazwy i zobaczysz, ile tysięcy lat do tyłu? Nie wiem. Z pól przyszła karawana. Merci.
No, było też spotkanie ze starszyzną. W środku wioski, w cieniu. I tłum, który towarzyszy mi za kamerą. Największym problemem jest tutaj woda. Sądzę, że ci ludzie po prostu się nie myją. Czekają na deszcze. Możesz być gdzie chcesz. Ale niestety w Nigrze to jest często obrazek. Za dużo plastiku. Wszędzie. A jeżeli już stworzenie nie żyje, to jego skórę się suszy w taki sposób. Prosto na ziemi. No i nie wierzysz? Sześciowielbłądowa. Dwóch przewodników.
Tahoua jest miastem znacznie ponad stutysięcznym. Nikt w tej chwili nie wie, ile faktycznie znajduje się populacji w poszczególnych miastach, bo przy tej rozrodczości sięgającej ponad siedem, to się może zmienić w ciągu jednego roku. To wszystko w okolicy tutaj rośnie. Region słynie zwłaszcza z cebuli. Ogórki, powiedziałbym, trochę się zaokrągliły. Patrząc na te duże kamienie, trudno zgadnąć, co to jest. Okazuje się, że sól kopalna. Wszystkie te kamyki, które tu są, te szare to jest z tych dużych, jest także taka różowa, ale sprzedają także kamienną, białą i te gomułki, które tu stoją sobie na wystawce. Produkcja ciasteczek. Sprzedawca się uśmiechnął, jak zobaczył kamerę, a ja chcę pokazać całe wyposażenie, jakie potrzeba do podania herbaty po tuaresku. Oczywiście najpierw jest woda zagotowana na węglach. Oczywiście patrząc na ten parking, który zaraz pokażę, nie dziwota, że jest tyle butelkowych stacji benzynowych. Na te duże motocykle raczej nie jeżdżą.
Aje na inda nake ko ban zaɓa ba. In ka so kana iya soya na ko ban nema ba. Kamar yadda kai na mawaƙi wata shi ne mafi alkhairi.